Wesołych świąt. Plac Zamkowy. Dwie kukły Sorosa płoną. Pod kolumną Zygmunta jesteśmy. Tutaj właśnie jest kolumna Zygmunta III Wazy.
Zygmunt.
Mamy pozdrowienia i przekazy od Zygmunta III Wazy, jak to powiedział ostatnio Mikołaj Reiser. I wypowiedź dla Telewizji Narodowej Adam Czeczetkowicz, osoba, która wspiera Piotra Rybaka w paleniu kukieł Sorosa.
Popieram wszystkich Polaków, którzy czują się Polakami i okazują to we wszelaki sposób, nawet i taki
Chodźmy od tych kukieł. Aha. Mhm. Wiesz co?
teatralny.
No nie, wiesz.
Powiem tyle, Eugeniusz, że muszę ci tak powiedzieć, że chyba za twoją instalację świetlną, jaką tu widzimy, to chyba podpowiadał niejaki nasz artysta Bartłomiej Kurzeja.
Tak, rzeczywiście Bartłomiej Kurzeja zatelefonował i ucieszył się, że właśnie Soros płonie w ten sposób artystyczny. I
Ale czy to był jego pomysł, czy twój?
Telewizja Narodowa zawsze odwoływała się do różnych artystycznych kwestii. Panowie, Soros płonie. Co panowie możecie na ten temat powiedzieć? Czy znacie finansistę Sorosa, który sponsoruje inwazję imigrantów na Europę? Czy słyszał pan o tym?
Oczywiście, właśnie się usiłuję zorientować, po której stronie jesteście panowie.
O co chodzi?
No i co? Jesteśmy po pana stronie? Po właściwej stronie?
Z tego obrazu to jednoznacznie nie wynika. Ja jestem człowiekiem od reklamy i marketingu, tak więc oceniam obraz.
No i co pan widzi?
Widzę to, co widzę, tylko nie wiem, po której stronie.
No właśnie, bo mi się wydaje, że Soros sponsoruje...
Musicie coś z tym zrobić. Bo to może być chwalenie Sorosa albo ganienie. Ja nie wiem, z tego no, nie wynika.
A no właśnie.
Zróbcie coś z tym.
Okej, ale wie pan, zamysł jest taki, żeby właśnie przechodnie zaczęli się wypowiadać.
Mhm.
Dzień dobry panu, czy pan się wypowie? Jest pan za czy przeciw Sorosowi i jego akcji nasiedlania imigrantów w Europie?
Bzdura.
Co bzdura?
Osiedlanie imigrantów w Europie, a jeszcze w Polsce pewno, co? Człowieku, gdzie to imigrant jakiś się trafi?
Znaczy już się domyślam, że jesteście po właściwej stronie, tylko nie jest to jednoznaczne,
Tylko nie wiadomo, o co chodzi.
Wiesz co?
Tak, tak.
nie jest to
Robisz wodę z
To
jednoznaczne, tak?
mózgu.
trzeba być bardzo inteligentnym i jeszcze dopytać, żeby się zorientować. Czyli troszeczkę to nie jest takie stuprocentowe, nie?
Aha.
Gieniu?
Co by pan doradził jako spec od reklamy? Bo wie pan, chcielibyśmy wykształcić w całym społeczeństwie właśnie ten trend, że wszyscy wspierają Piotra Rybaka i ten No właśnie, pan jako spec od reklamy, cała Polska pali kukły, nie? I jak to robić? Nie można używać otwartego ognia, jest to zabronione. Policja może wsadzić do więzienia za to.
Ani jednoznacznych symboli, no nie można, bo jeśli mówimy o Soroszu, no to tutaj są konotacje politycznie bardzo niebezpieczne.
Można pójść siedzieć za antysemityzm, na przykład.
No to pan powiedział. Ja muszę uważać na to, co pan zrobi z tym materiałem.
Rozumiem, że mogę to opublikować.
Gdzie?
Na YouTubie. Telewizja Narodowa publikuje na YouTubie to, co się dzieje w przestrzeni publicznej. Ale oczywiście, jeżeli pan nam zabroni, to wie pan, no, jesteśmy po właściwej stronie, więc nie będziemy pana...
Okej, ma pan moją zgodę, z tym, że ja nic nie powiedziałem.
Dzięki.
Tylko
Ale jeżeli nie, chodzi nam o doradztwo w sensie, no pan jako spec od reklamy, co by tu jeszcze dołożyć? No są dwie postaci, świecą się, migają, jest napis Soros, jest Adam Czeczetkowicz, który poszedł siedzieć za to, że przeciwstawił się.
nie ma kontrapunktu, to znaczy no jest Soros, ale trzeba byłoby w znaku, za którym idzie treść, to skontrastować z jakąś na przykład przeciwległą ideą i postawą, no bo Soros się kojarzy jednym dobrze, drugim źle, ale z waszej manifestacji nie wynika jak.
A co by pan powiedział na przykład, gdyby oni trzymali baner zapraszamy imigrantów do Polski.
Jeszcze gorzej.
Imigranci welcome.
No to ciągle to jest wskazanie moim zdaniem na ideologię i działanie Sorosa. No bo on zaprasza imigrantów gdziekolwiek, żeby zniszczyć tożsamość narodową, gdzie w Europie na przykład, we wszystkich krajach, tak?
Pozytywne dla niego, tak, tak.
A no to nie ma Michnika tutaj zapisanego.
O, Michnik
Ale ja...
A co pan ma przeciwko Michnikowi?
jeszcze powinien być.
Nie no, buzi bym mu dał od razu, jakby był przy teraz. Od razu bym mu buzi. To jest najlepszy człowiek, jakiego widziałem od 70 lat. A mówiąc między nami, taka swołocz, że po prostu rzadko, rzadka, rzadka.
Dobra, gratulacje.
Okej, bardzo serdecznie panu dziękujemy. Szanowni Państwo, okazuje się, że można, że płonie kukła Sorosa, że narodowcy się wypowiadają w ten sposób. Pozdrawiamy naszych telewidzów. No i teraz tak, co zrobić, żeby pomóc Rybakowi? Co zrobić? Wiadomo, że nie chodzi tylko o Piotra Rybaka. Piotr Rybak jest biznesmenem, osobą łebską, która sobie poradzi. Natomiast co zrobić, żeby w Europie nie działo się to, co masoneria szerzy, żeby powstrzymać ich ludobójczy program. Zapraszamy do wypowiedzi pod tym filmem. Wypowiadał się dla Państwa anonimowy przechodzień spec od reklamy oraz...
Ja jeszcze się nie wypowiedziałem.
No to proszę bardzo.
No ja myślę, że Soros trzymający baner Telewizji Narodowej to nie jest dobry pomysł.
Ale palący się Soros to już jest...
To jeszcze gorzej.
To jest tak, jakby Telewizja Narodowa święciła triumf nad nim.
To jeszcze gorzej. Nie, ja tego tak nie odbieram. Fajnie, że fajny jest baner Telewizji Narodowej, ale Soros jest naszym wrogiem.
No, no.
Wróg nie może trzymać baneru naszego tak, jakby go zdobył. Czyli załóżmy, że jest sponsorem i Telewizja Narodowa <laughs> robi dla Sorosa. Z tego obrazka tak wynika moim zdaniem. To nie jest dobry pomysł, bo ludzie tak jak przed chwilą wypowiadał się spec od reklamy, jednoznacznie nie widzą tego. To, że pisze Soros i się świecą jakieś lampki, to jest okej.
Mhm.
Ale oni nie powinni tego trzymać. Powinni trzymać chyba, nie wiem, gwiazdę tą taką, wiadomo, sześciokątną.
Aha. A jest pomysł, żeby mieli rogi, żeby kukła miała rogi i trzymała tryzub ukraiński.
O to byłoby dobre, bo teraz mamy święta, okres świąteczny i diabeł z szopki jak najbardziej pasuje w tym momencie.
Czyli taka personifikacja diabła, Sorosa diabła, tak?
No, Soros jest diabłem dla nas, chce naszego zła, naszej zguby i to miałoby jakiś logiczny sens do naszej kultury słowiańskiej, polskiej, świątecznej.
A no właśnie, szanowni Państwo, a zatem sami Państwo widzą, podtrzymaj kamerę, teraz ja się wypowiem.
Okej.
A więc tak, no tak ujmij, żeby było mniej widać i telewizję narodową. Szanowni Państwo, jednak się okazuje, że są kontrowersje. No to co, to w takim razie w czwartek następny, za tydzień na Placu Zamkowym zapraszamy. Każdy niech przyniesie swoje pomysły. Ja już zgłaszam zapotrzebowanie na rogi i tryzub. No i cóż, czołem Wielkiej Polsce.
I działamy. Czołem Wielkiej Polsce. Proszę.